No cześć. Z Chylozaurem. Taka łączka. O, do pochodzenia. To nie jest oczywiście zboże, żeby już sobie inni nie wkręcali. To jest po prostu taka świeża łąka. Zaorane, trawa rośnie. No, pierwszy sygnał, który musiałem nagrać, bo to wie, wiecie jak to jest. Blaszka. Blaszka z takim małym zdobieni, zdobieniem. O, takie, to nie będziecie widzieć pewnie, ale no, ale to później na jakimś podsumowaniu. Przed chwilą znalazłem nit aluminiowy, aluminiowy i myślałem, że to też jest nit, że to jest ta jego, ta czapka, a to jest taka cieniutka blaszka. Naprawdę cieniuteńka. Ale to nie jest moneta. O, takie maleństwo. <laughs> Teraz sygnał dwadzieścia dwa i taki maleńki guzik wyskoczył. Taki maciupki. Jakieś napisy po niemiecku. A teraz na wierzchu resztka. Ach, tak może pokazać. Resztka samochodzika jakiegoś. Jakiegoś resoraka, jak to się kiedyś mówiło. O. Nie wiem, czy to Matchbox, czy jakiś inny. Jeszcze trochę niebieskiego widać. Jakaś maska. Chylozaur tam grzebie. No i wykopałem teraz następny kawałek karoserii. <laughs> Jeszcze trochę go poskładam w całości. <laughs> Kurde. W całość, no. Tu jest chyba przód, tak. Jakiś Dodge. <laughs> O, mój, a z tego, z wrażenia mój wantrys zleciał. <laughs> Aj, kurde, same szopki. Miałem teraz sygnał taki lepszy, piętnaście. Yy, taka splaszczona łuska. Ktoś się bawił kiedyś od Mausera. A tak, nie ma co nagrywać w sumie. Same ma malutkie blaszki i druciki aluminiowe. Sam makaronik. Sygnał trzynaście. I widziałem coś tu. Jakiś ma o, maleńki pierścionek. Pierścioneczek przełożony przez korzenie. <laughs> Haha, kurde. Normalnie, ale ja... O kurczę, jakiś ten jest. Jeszcze. Niebieski. Niebieski. Oj. O, proszę. Kurde. Tutaj ładnie. Z jakimś niebieskim. <laughs> Ale jaja. trzynaście sygnał. Równy trzynaście. Nie zmieniał się. O, on taki ładny grawerowany jest. Może go tak jakoś nagramy tutaj. O.
Nie wiem, czy to będzie tak widać w ogóle. Proszę. Z takim... Nie, nie będzie tak widać zbytnio. Taki dziecinny. O, z takim malutkim oczkiem niebieskim. O, taki malutki. <laughs> Kurczę. Naprawdę maleńki. To on jest jak dwadzieścia, o, ale chyba jak dziesięć groszy. Teraz sygnał dwadzieścia sześć, mocny. I taka blaszka. No, <laughs> mocny full. <laughs> Chylozaur. Nie wiem, czy to takie duże jakieś organki, czy to od akordeonu. O, takie jaja.
To jest, e, pokaż. To jest defibrylator fal mózgowych z pojedynczą przejściówką na panewkę dwuosiową.
O. <laughs> Teraz był sygnał dziewięć. O, i taki, a, rozpadł się w rękach. I taki rozpo-, rozpadający się guzik. No chyba będzie coś, jakiś P R L-ek w końcu. Sygnał dwadzieścia jeden. Słuchawki ściągnąłem, bo już tak gorąco, już się nie chce. Już kończymy zresztą imprezę. Yy, gdzie to jest? Tu. Gdzie to jest? Jakiś P R L? <laughs> No, dziesięć groszy. Jeszcze takie zdezelowane, pogięte. Aj, aj. No. Takie, że dzik zjadł i jak piarnął, to mu wyskoczyło. A to moje znaleziska. Polmosy, druciki, makaroniki. Oczywiście tubka musiała być. Tu akurat jest yy, jakaś kropelka czy coś tam, nie wiem. No i takie znaleziska, maleńkie blaszki. Kurczę, to akurat sobie cień robię. O, malutkie blaszki, dziesięć groszy. <laughs> To moja jedyna moneta dzisiaj. Tu z jakieś, o, takie resorak rozkraczony. Proszę. Co? Też będę cię nagrywał. O. Hej. Uuu. O.
A ja nie nagrywałem, ha, ja robiłem zdjęcie na miniaturę.
Ale żeś pięknie. No.